Myślę śnieg. Widzę biały.
Myślę szare ulice, kamienice, widzę szary.
Myślę krew. Widzę czerwony. Myślę landrynki. Widzę różowy. Myślę tropiki. Widzę pomarańczowy. Widzę myślę fajerwerki. Widzę złoty. Myślę bogactwo.
Widzę zielony. Myślę nadzieję. Widzę niebieski. Myślę szlachetny. Widzę brązowy. Myślę czekolada.
Widzę czarny!
Myślę pra, widzę pomarańczowy.
Każdy, kto spaceruje nocą, wie, co myślę.